Witam serdecznie zaproszonego pana Jerzego Mroza, który jest szefem fundacji imieniem Wagnera, który organizuje tą wspaniałą imprezę.
Dzień dobry.
Poprosiliśmy, ażeby wyjaśnić pewne sprawy związane z turniejem Wagnera, który jak co roku ma w tym roku również w dwa tysiące dziesiątym mieć miejsce. Gdzie, to na pewno pan Jurek jest w stanie odpowiedzieć. My możemy powiedzieć, jakie są nasze, czyli gminy Olsztyn, w tym zakresie możliwości. W tej sprawie zapewne pan Jerzy również się wypowie. E, jeśli chodzi o całą historię przygotowania się do tego kolejnego memoriału, rzeczy miały się w sposób następujący. Spotkaliśmy się w ubiegłym roku z panem Jurkiem na etapie, jak były przygotowywania związane z naszym budżetem. Wtedy żeśmy powiedzieli, że jeśli chodzi o gminę Olsztyn, możliwości w zakresie finansowania tej imprezy widzimy na poziomie dwustu tysięcy złotych. Odbyło się też spotkanie pana Jerzego Mroza z udziałem pana dyrektora Rytczaka na Komisji Kultury, gdzie, tak, Komisji Kultury, gdzie ten temat był dyskutowany, gdzie również była mowa na temat możliwości budżetu gminy w zakresie finansowania memoriału. E, umówiliśmy się z panem Jurkiem, że po ostatecznym zatwierdzeniu przez e, prezydenta miasta projektu budżetu, po wprowadzeniu autopoprawek do tego budżetu wynikających z różnych przemieszczeń, koniecznych przemieszczeń środków ze względu na pozyskiwanie kolejnych środków unijnych, jak i również ze względu na prowadzoną jeszcze analizę możliwości uzyskania dodatkowych dochodów bieżących, spotkamy się w nowym roku, bo te dyskusje trwały w dwa tysiące dziewiątym roku, a więc w dwa tysiące dziesiątym. Na początku stycznia spotkaliśmy się w trójkę, również dyskutując na temat, jakie są możliwości gminy w zakresie finansowania imprezy siatkarskiej imieniem memoriału imieniem Huberta Wagnera. Potwierdziłem wtedy, że te nasze możliwości, które zostały zapisane w naszym budżecie miasta, jest to kwota dwustu tysięcy złotych, że jest to na pewno więcej, bo w ubiegłym roku, jak Państwo wiecie, kwota zapisana w budżecie stycznia dwa tysiące dziewiątego roku i uchwalonego budżetu była na poziomie osiemdziesięciu tysięcy złotych, a wobec tego była to znacząca i jest znacząca różnica, bo ta kwota do dnia dzisiejszego oczywiście jest zapisana i jutro będzie głosowana przez radnych Rady Miasta Olsztyn w ramach nowo przyjmowanego budżetu.
Wtedy też pan Jerzy Mróz przedstawił nam swoje koncepcje dotyczące organizacji tej imprezy w Bydgoszczy, w Rzeszowie, jak i w Olsztynie. Jednocześnie wtedy usłyszałem odpowiedź od pana Jurka, że ostateczna decyzja, że ostateczna, e, ostateczne rozstrzygnięcie w tej sprawie powinno zapaść do dwudziestego czwartego stycznia, że wtedy otrzymamy informację, czy będzie możliwym za te pieniądze, oczywiście z udziałem innych środków zewnętrznych, zorganizować imprezę w Olsztynie. Odpowiedzi oczywiście nie uzyskałem jeszcze, co absolutnie tu nie oskarżam, ani absolutnie nie występuję i mówię, że to powinno było już nastąpić. Natomiast wczoraj, ponieważ miałem przyjemność przeczytać artykuł w Gazecie Wyborczej, gdzie zostało to w sposób jednoznaczny spuentowane, nasze spotkanie, że pan Jerzy wyraził się, iż spotkał się z prezydentem Grzymowiczem, nic z tego praktycznie no, nie wyszło. Pozwoliłem sobie podzielić się tą informacją z panem Jurkiem wczoraj wieczorem. Doszliśmy do wniosku, że celowym byłoby spotkanie się i wyjaśnienie na łamach mediów naszym mieszkańcom tej sytuacji, tej prawdy rzeczywiście, jaką ona jest. Bo na pewno to nie były spotkania, tylko że się spotkaliśmy i coś tam sobie poopowiadaliśmy, tylko były to konkretne spotkania, gdzie zarówno jedna strona, a więc ja jako prezydent przedstawiałem nasze możliwości, gdzie z drugiej strony pan Jurek jako szef fundacji, organizator imprezy przedstawił z kolei, jakie są jego w tym zakresie warunki. Odpowiedź miała być praktycznie udzielona przedwczoraj. Oczywiście na pewno były jakieś obiektywne ku temu przesłanki, ażeby po prostu jeszcze tej odpowiedzi nie udzielać, bo trwają, załóżmy, rozmowy, które są związane z ewentualnym wsparciem przez zewnętrznych inwestorów, przez zewnętrznych kontrahentów tej imprezy. No ale co do dalszego przebiegu tych rozmów, to ja nie jestem w stanie powiedzieć. Pan Jurek zapewne tu może się do tego odnieść i zapewne się